E, dopiero się rozkręcamy, bo no, dopiero mamy dwadzieścia cztery tysiące, dopiero albo aż subskrypcji. Także e, im dalej w las, tym nie, nie ciemniej. <laughs>
Więcej drzew.
Ale co ma piernik do wiatraka?
Właśnie nie wiem, co ty tam próbujesz ten, ale tak się mówi.
Pięknie wtopione, pięknie wyrównuje e, całą twarz. Oczywiście podkład jest na swoją radość. <laughs> A teraz już normalnie. E, teraz idziemy do bramy.
Brandenburskiej.
Idziemy teraz do bramy Brandenburskiej.
Bo ja już robiłam siku.
Jesteśmy na Gendarmenmarktplatz. Dobrze? Nie. To jak?
Gendarmenmarkt.
Gendarmenmarkt.
Markt.
Markt. Ale bez plac.
Bez.
Bez plac.
Okay. Jesteśmy na Gendarmenmarkt.
No, mniej więcej.
Jesteśmy na <laughs> Gendarmen. Powiedz ty to.
<clears throat>
Podoba ci się, kochanie? Ale daj głos, a nie machasz z aparatem. Na metro Urban dwa.
Uban.
Urban.
Nie Urban. Uban.
Ja chciałam powiedzieć, teraz ja jestem przewodniczką tej wycieczki i mówię, kupujcie tam i klikajcie. I tak dalej.
Ale oni nic nie kupują. Oglądajcie. Za, o, pokaż, zaproś moich widzów do oglądania.
A.
Teraz sięgam po... E, Teraz sięgam po paletkę z Zoe.
Porozwiązywać, a w ogóle ja mam twoją sztukę.
<laughs> Tak.
<laughs> Masz, wymieniamy sobie.
Oddaj. Oddaj mojego Kubę, masz tu swojego Bartka. Eee,
<laughs> Co?
no bo ja mam tu mojego Kubę wpisanego na moim palcu.
Nie pytam, którym.
Małym, małym, takim. <laughs> Dobrze, ale wracając do tematu.
Jeszcze raz, bo ja tego nie wytnę tak dobrze.
Chill out. Chill out, Bogusiu.
No, <laughs> dobra. Um,
Dobrze, to może teraz o moim kolejnym palcu. Moim kolejnym palcem, aż wstyd powiedzieć po takiej głębokiej e, wypowiedzi, jak e, miała Bogusia, jest henna. Jestem naturalną, jasną blondynką i po prostu nie mam w ogóle zarysowanych, nie mam rysów twarzy, jeżeli jej nie używam. Więc jest to coś, co dodaje mi kobiecego uroku.
na brwiach.
Tak, na brwiach oczywiście. A gdzie? Na rzęsach też zresztą. Są pewne rzeczy, o których mówi się szeptem. E, <laughs> dobrze, dobrze. Jest henna, którą bardzo doceniam. Uspokój się. Uspokój.
No, powtórz.
Moim kolejnym palcem, aż wstyd się przyznać do nie... Ćwir, ćwir. Aha. <laughs>
Um, znowu mam głęboką jakąś taką sprawę.
O Jezu, ale dobra, spoko, mój palec też następny będzie głęboki.
<laughs> Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jeszcze raz.